Witam was, widzowie, bardzo, ale to bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy oglądać największe zwierzęta na świecie. A i przed zaczęciem tego filmu chciałbym wam powiedzieć bardzo, ale to bardzo ważną informację. Od dzisiaj, czyli od środy, co środę o godzinie siedemnastej będzie film na moim kanale, więc zapamiętajcie tę datę. Więc subskrybujcie, lajkujcie, żeby być na bieżąco. I właśnie, najważniejsze, zostawcie dzwoneczek. A my lecimy oglądać największe zwierzęta na świecie. Słuchajcie, chciałbym bardzo serdecznie was zaprosić na mojego Instagrama, bo wielkimi krokami zbliżamy się do dwóch i pół tysięcy followów. Z góry dzięki. Wiecie, co będzie robiło na mnie największe wrażenie? No bo wiadomo, że y, wieloryb jest największy i tak dalej, ale jak będzie na przykład taki kurde pies w wzroście i wadze konia, nie?
Pakistańscy rybacy z miasta Karachi
To będzie robiło na mnie największe, co ogólnie jakby w rzeczywistości nie jest takie duże, a na przykład tutaj będzie, że jest takie duże, wiecie, o co mi chodzi? No bo wieloryb wiadomo, że jest wielki, a jak będzie, no mówię, pitbull załóżmy, który zawsze waży około, nie wiem, załóżmy, nie wiem ile pitbull waży, trzydzieści czterdzieści kilogramów, a tu będzie pitbull, co waży sto dwadzieścia, no to kurde, nie? Zobaczymy.
przez dziesięć dni obserwowali ciało martwego rekina, aby znaleźć okazję do wyciągnięcia go na pokład.
Jo, to jest rekin?
Ważącego osiem ton, dwunastometrowego rekina złapano wreszcie dziewięćdziesiąt metrów od brzegu.
Ja myślałem, że to jest wieloryb.
Olbrzym był tak ciężki, że przy próbie przeniesienia go na ląd zepsuł się ciężki dźwig portowy.
Jo!
Połowa mieszkańców miasta zebrała się w porcie, aby zobaczyć wyłowionego potwora na własne oczy.
A ten rekin chyba nie je mięsa. Właśnie mnie to zawsze, zawsze zastanawiało, czemu takie duże zwierzęć, zwie, zwierzęta typu jak słoń i, i tak dalej, one zawsze nie jedzą mięsa, tylko rośliny i tak dalej, jakieś tam kurde trawy i tak dalej.
Kałamarnica olbrzymia jest
Dlatego się zastanawiam, może jak będę chciał na siłowni przymasować, bo teraz schudłem dużo, to może będę jadł samą zieleninę i jakieś trawy. <laughs>
jednym z największych gatunków na świecie. Ludziom powszechnie kojarzy się ona z mitycznym stworem, krakenem. Nie mają one jednak ze sobą wiele wspólnego, choć zdarza się, że wśród tych olbrzymów pojawiają się tak gigantyczne osobniki, że trudno to sobie wyobrazić.
O kurde.
Na przykład tę przeogromną kałamarnicę sfilmowali nurkowie w dwa tysiące piętnastym roku.
Ja!
Prawdziwy pogromca mórz.
To jest dużo. Bo my, my przez filmy często myślimy, że, że one są takie wielkie, one tak naprawdę w prawdziwym życiu nie są takie wielkie. I trzy i pół metra to jest naprawdę olbrzymia.
A oto największy legrys na świecie, który musi się czuć jak prawdziwy król dżungli. Nazywa się Herkules i mieszka w parku safari w Myrtle Beach w południowej Karolinie.
Co jest?
Herkules to dorosły samiec, hybryda lwa i tygrysa.
Jakie to jest wielkie!
Mierzy on niemal trzy i pół metra, a waży czterysta osiemnaście kilogramów.
Co jest? Pół kilo lwa!
Ten przystojniak zjada codziennie prawie czternaście kilogramów. Żółwie skórzaste są największe na świecie. Zobaczcie sami.
Wystarczy spojrzeć na te zdjęcia.
Jo!
Plażowicze chyba nigdy nie widzieli czegoś takiego.
Ale te żółwie morskie są ogromne, to wiedziałem.
Żółw powolutku podąża w stronę morza, a jego wielkość jest naprawdę imponująca.
Ale nie aż tak! To mi rozwaliło łeb autentycznie.
Całkowita długość ciała tego okazu wynosiła nieco ponad dwa i pół metra.
Jakie to jest ogromne!
Rozpiętość przednich płetw podobnie, bo ponad dwa i pół metra, a ważyło to maleństwo około tony.
Jaka jest różnica pomiędzy tymi żółwiami, co nie?
Wielu by się z nami zgodziło, że świnie są na swój
Bo te żółwie takie, co chodzą po lądzie, to one przeważnie nie są takie duże. A te morskie są ogromne, serio. Ja się trochę ogólnie w dzieciństwie mega interesowałem zwierzętami, więc trochę ogarniam ten temat.
sposób urocze. Jednak niewiele osób potrafi sobie wyobrazić, do jakich rozmiarów te zwierzęta faktycznie mogą urosnąć. Wierzcie nam, gigantyczna świnia wygląda naprawdę przerażająco. Taki wielki wieprz mieszka na farmie w południowym regionie Chin.
O kurde. To wygląda jak byk trochę.
Waży tyle, co niedźwiedź i niewiele różni się wielkością. Pomyślcie tylko, siedemset pięćdziesiąt kilogramów żywej wagi. Oczywiście jest to osobnik hodowany na rzeź. Niektóre z tych świń rosną tak duże, że można je sprzedać bardzo drogo. Krokodyle to dość
A świnie zawsze mi było żal świń. One mają takie biedne życie moim zdaniem.
duże gad Tajlandii. Udało się złapać przedstawiciela tego gatunku ważącego około trzystu pięćdziesięciu kilogramów.
Kiedyś oglądałem taki przyrodniczy program i tam y, on był z zagranicy, taki Amerykanin, on chyba był blondynem. Ja miałem, nie wiem, z dziesięć lat. I on tam właśnie y, każde zwierzę tam głaskał lwy, spał z wężami, coś tam. I właśnie jak dobrze pamiętam, chyba zabiła go właśnie płaszczka y, w morzu. Chyba wiecie, o kogo mi chodzi. Nie pamiętam, jak ten gościu się nazywał, ale był, pamiętam, za dzieciaka oglądałem coś takiego. Non stop, bo ja mega lubiłem oglądać przyrodnicze programy.
Schwytanie go zajęło ponad pięć godzin, a w operacji brało udział osiem osób. Tylko popatrzcie na tego olbrzyma. Trudno uwierzyć, że istnieją takie giganty. Ten gad o imieniu Meduza jest wymieniony w Księdze Rekordów Guinnessa. Ma siedem i pół metra długości i waży zaledwie sto pięćdziesiąt dziewięć kilogramów.
Węże to ja tak, kurde.
Przez długi czas występował on w rewii w Kansas City. To chyba idealne miejsce dla węża tej wielkości.
Moim zdaniem węż, wąż nie ma uczuć.
Ten gigantyczny pyton siatkowy waży około dwustu pięćdziesięciu
Każde zwierzę gdzieś ma uczucia. Na przykład lwa moim zdaniem y, mógłbyś wychować, jakbyś miał go od małego i tak dalej. Ale węża, moim zdaniem, on cię zawsze zdradzi. Gdzieś, jak będzie chciał. Jakby on nie ma uczuć. Mam takie wrażenie, nie wiem. Napiszcie w komentarzu, czy też tak macie.
kilogramów i mierzy około ośmiu metrów długości.
Ale bydle.
Schwytano go w popularnym rejonie turystycznym na malezyjskiej wyspie Penang.
Jaki łeb wielki.
Meduza to jedno z najpiękniejszych zwierząt morskich.
No to prawda, meduzy są spoko.
Ale czy kiedykolwiek widzieliście tak gigantyczną meduzę,
Jaka wielka meduza. Wyobraźcie sobie. Napiszcie w komentarzu, czy kiedyś jak byliście nad polskim morzem ugryzła was meduza. Ja pamiętam, mnie ugryzła i skóra dochodziła no kilka dni do siebie. A wyobraźcie sobie, że was ugryzie taka meduza.
rozmiar wieloryba? W literaturze określa się je mianem lwiej grzywy.
Ja bym chyba zginął.
Bełtwy używają swoich włosowatych czułek do chwytania, wciągania i jedzenia zdobyczy takich jak ryby, zooplankton i inne. Uwielbiają pławić się w zimnych wodach, choć ich zwykłe siedlisko to dwadzieścia stopni Celsjusza.
Jakie to jest ogromne.
Bełtwy mogą mieć różne rozmiary, ale największe osobniki, które znaleziono w błękitnych wodach oceanów, osiągały średnicę około dwóch i pół metra, a rekordowa długość macek wynosiła czterdzieści metrów.
Meduski to ja pamiętam takie małe, takie. czterdzieści metrów. To meduza jest tam, ja się kąpię tu i tak nie dotyka.
Imię tego konia, Big J, jest jak najbardziej zasłużone, zwłaszcza jeśli spojrzy się na jego wielkość. Trafił on do Księgi Rekordów Guinnessa jako najwyższy koń na świecie.
Koń gigant? Konia giganta to ja mam w majtkach.
Ten przystojniak z Belgii zadziwił cały świat i zyskał wielką sławę dzięki niesamowitym rozmiarom. Wzrost tego pięknego ogiera pełnej krwi wynosi nieco ponad dwa metry, a to jest po prostu niebywałe.
Jakie ogromne ty! Jak na niego wsiadać ty? Drabinę trzeba mieć.
Bird eater. That's the name of this spider.
Patrzcie to. Tu tak tego nie widać, ale...
If that doesn't tell you how this spider is, then let us tell you. This creepy crawler has an eleven inch leg span and a venom that kills the ovaries of its victims.
To normalnie myszy zabija, pato.
This gobbles down unsuspecting
Ja już wolę chyba węże od pająków, szczerze. Napiszcie w komentarzu, czy węże, czy pająki.
You can see how it hunts in action.
Ale ja już chyba wolę, chłopie, szczerze węże.
Black.
Mam do was pytanie. Widzieliście kiedyś żabę? Nie? To zobaczcie.
Giant isn't a word used to describe frog.
To wygląda jak krokodyl, a nie jak żaba.
Things are what they used to be. Imagine finding one of these in your room.
Żab też się boję. Znaczy nie, że boję, ale...
I'd totally freak out.
Okropnie to, okropnie one wyglądają.
They look like something you get which transformed a prince into a frog. I wouldn't want to kiss one of them if I got They are the largest frog species in the world.
Pato, pato, co one robią?
You can find one of these in African countries like Cameroon, where Mister Andy J.
Widzieliście kiedyś tak wielką żabę? No nie, dlatego zostawcie suba i lajka.
Frogman Kaufman and his managed to breed the largest
One normalnie myszy je? Nie no, pitbulle są wielkie. Ja tam czasami na TikToku mi się wyświetlają.
Ringleader family dog, Cane Corso,
To niektóre pitbulle są tak duże, że przecież można na nich jak na chłopie, jak na koniu jeździć.
Check out how big the dog's head is compared to the If I ever come across one of those,
Widziałem takiego TikToka, jak taka dziewczynka jak na koniu normalnie na pitbulla. On się w ogóle nie męczył. To jest ogromne. A propos pitbullów, zobaczcie tego pitbulla.
Pitbull Hulk. Hulk to największy pitbull na świecie. W wieku zaledwie siedemnastu miesięcy ważył on ponad osiemdziesiąt jeden kilogramów.
Kumasz to? siedemnaście miesięcy, osiemdziesiąt jeden kilogramów.
I choć ta rasa znana jest ze swojej agresji
To więcej niż ja obecnie. Kiedyś ważyłem osiemdziesiąt pięć, ale teraz chudej ważę siedemdziesiąt osiem.
i nieprzewidywalności, to Hulk zdaje się przeczyć tego typu stereotypom. Jest on niezwykłą osobą, która broni się Chyba sam nie zdaje sobie sprawy z tego, jaki jest ogromny.
One najczęściej się wydają takie groźne, są mega miłe. Artur Szpilka ma fajne te psy, tak zaobserwuję. To mega miłe są, takie się wydają, przyjazne.
Hulk stał się sławny w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy jego właściciele wrzucili do sieci filmik pokazujący jego szkolenie. Pies codziennie poddawany jest tresurze. Właściciel opowiadał, że po wypuszczeniu nagrania z Hulkiem pojawiło się wiele ofert jego zakupu.
Pato, o tym mówiłem. Pa, jak na koniu, normalnie.
Podobno ktoś oferował za niego nawet milion złotych.
I on je.
Oczywiście wszystkie te propozycje zostały odrzucone. Pies Ten może i jest imponujący i wyjątkowy, ale przede wszystkim jest najukochańszym i bezcennym członkiem rodziny i zdecydowanie nie jest na sprzedaż.
Jaka szczęka. Dobra, to już wszystko widzowie w dzisiejszym odcinku. Jeżeli spodobał wam się ten film, zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz suba. I pamiętajcie, że filmy są co środę o godzinie siedemnastej. Naura!